Cześć kochani, dzisiaj mamy 9 listopada, czyli wyjątkowy dzień w naszej rodzinie, bo urodziny Jasia. Jasiu ma już 7 lat. Nie wiem, kiedy to minęło. <laughs> 7 lat temu leżałam w szpitalu i byłam pewna, że wyjdę z tego szpitala, bo tak mi mówili, że wyjdę. Ja się nawet spakowałam. Ale nie sądziłam, że zamiast do domu to ja wyjdę sobie <laughs> na porodówkę. No. Ale teraz, 7 lat później, stoję w kuchni i będę robiła urodzinowe naleśniki.
You had me at hello, 'cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too.
You came right out of the blue. I wanna do what you want to.
I wanna do what you want to.
Ci odwiezione tam, gdzie trzeba, a my jesteśmy na budowie, jak widać. Idziemy ustalać z hydraulikiem. Czy już mamy tam pokazane gdzie co jak, ale on chce się upewnić, czy jesteśmy pewni.
Tak, no potwierdzić nasze przemyślenie.
Ustalenia, więc idziemy.
We can leave and run away someday, someday. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and save you.
Byliśmy właśnie u Klaudii, pozdrawiam, <laughs> po Milusie, ale też poszliśmy do Pepco. Dominik poszedł do sklepu, bo potrzebuje kupić spodnie i wziął Milę, dlatego że ona zasnęła nam w wózku, a ja jadę do Tediego, może tam coś znajdę. Mam nadzieję, że tak będzie. Nie mamy za wiele czasu też, więc musimy się ogólnie sprężyć. <laughs> Musimy się sprężyć w czasie, żeby wszystko ogarnąć. Niby ma się dużo czasu, a później się okazuje, że jednak się tego czasu tak nie ma, jak się myślało. Więc jadę do tego Tediego i zobaczę, czy coś tam będzie, bo ja mam dekorację na tort na sobotę, bo my robimy mu dwie imprezki, więc będzie miał i dzisiaj, i w sobotę. I ja mam na sobotę, ale teraz robi Domin i się nie przygotował. <laughs> No, więc tak, znajdziemy coś, poradzimy sobie.
Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of time. And you, I got you, and you got me too. We can always make it through.
Okej, wtedy nie było za wielkiego wyboru. Kupiłam taki <laughs> cukier niebieski. Mi się wydaje, że to jest cukier.
To jest
A gdzie idziemy teraz?
Do dekoracji.
jadalne.
Tak.
Gdzie idziemy teraz?
No jadalno przecież na babeczce jest.
Teraz jedziemy zawieźć dekorację do lokalu.
No więc tak, no cukier. Cukier. Do tego balony, ale nie do tortu. Niebieskie oczywiście. Wszystko na niebiesko. Sorry, Domino. Dominowi przeszkadzam.
No właśnie, no.
Na niemiecko?
I takie chusteczki. Serwetki, wybaczcie, ja się skupić nie potrafię po prostu. No i tak, to tyle. Jeszcze taką wstęgę kupiłam jeszcze. O, taką fajną, nie? <laughs> O, później zobaczycie. A, jeszcze to na tort, bo mówię, nie było jakichś szaleństw, więc tak, nawet siódemki tej świeczki nie mogłam znaleźć. We wszystkich...
No co ty?
Nie mówiłam ci tej historii? To słuchajcie wy wszyscy też.
Nie.
<laughs> Było 5 kolorów świeczek. Różowe ciemne, różowe jasne, złote, srebrne i niebieskie już mówiłam? Niebieskie. I tylko jedna świeczka siódemka różowa. Tyle było tych świeczek, a żadnej nie było, wiesz, z tych kolorów siódemki. Ani jednej. Przeszukałam wszystkie rzędy tam. Więc dziwne, dziwne. No więc wzięłam takie coś. Ty dosięgasz?
To.
Jasiek, jak tym cudem? To prawie jak mama jesteś, to co się dziwić.
To.
<laughs> No, musiałbyś się przybliżyć bardziej.
To siada? I to.
No, dosięgasz tam.
I biletą sobie.
Wow. Ile ty masz lat?
Mama!
Ile ty masz lat, chłopie?
Mama! Mama! Mama, a gdzie hamulec? Ja włączyłam tutaj.
Hamulec?
Mama, słyszysz?
Na środku jest hamulec.
Tutaj?
Na środku. To jest gaz.
To?
To jest hamulec, no.
A to?
To gaz. Gaz do dechy.
Tu nie działa.
No bo tata zabrał kluczyki. Bez kluczyków nie zadziała. Klarusia miała iść na zajęcia, ale powiedziała, że jest zmęczona, więc nie idzie, tak?
Dałam jeszcze jabłko.
Super. Tak? Jesteś zmęczona, nie chcesz iść na zajęcia?
Chyba im dała dwa, bo dwie zostały. <laughs>
No bo ty nic nie jesz, to chociaż jabłko zjesz, co? No. Nie chcesz iść na tańce? No to nie. To nie jest hulajnoga, to jest deska.
Co tutaj?
No, żeby ktoś sobie mógł zobaczyć.
Wow, buty! No, ale tutaj są fajne buty.
<laughs> To są takie buty specjalne do grania, patrz. Tak? Nie, to one nie są takie. <laughs> Myślałam, że to są do grania, one nie są do grania.
Co to deskorolka? O, są.
Tak?
No.
Dobra, nie znam się. Co, Jasiu, jakaś ci się podoba?
Mama!
Wow! <laughs> Do siatki to jest. O, fajna. Fajna piła.
No fajna, sobie wziąłem.
Tak, chcesz taką?
Podtrzymaj, podtrzymaj, też tym trzymała.
No tak, próbuj.
Tylko nie uderz Mili.
No, na Milo uważaj.
<laughs>
Jeszcze raz.
What we do is what we do. I can take you anywhere, somewhere. We won't be scared. You will see me flying high. I'm staring into your blue eyes. We don't need nobody else. I got you, and you got me too. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need it too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and save you. Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of time, and you, I got you. Ooh, you got me, got me. You got me, got me. Ooh, you got me, got me too. Got me, got me. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need it too? 'Cause I got you, and you got me too. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs
The sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire.
Jedna imprezka za nami, a tutaj już <laughs> kolejny biszkopt. Zrobiłam właśnie dzisiaj z przepisu z Thermomixa, mój ulubiony ten tort. Zawsze z niego robię i masę do środka i właśnie biszkopt. Jest mega, super. No więc czeka na zrobienie go, nie? Czeka, aż go zrobię do końca. A teraz musimy... A teraz musimy jechać po Klarę. No, więc zamykamy i jedziemy po Klarusie.
I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire.
You set my world on fire.